Dominik, może jakieś gigakombo, coś? No, supporta edicary, co o tym sądzisz? I w supporta zaliczamy kupa kalistę. To jak najbardziej. To jest napisane, wyłączono kalistę z powodu. Nie, nie, nie. Tak, i na pewno nie jest napisane. A, dasz mi GD do hapania, kupo? A jakbyś krwawe. i Ej, ty jesteś. Ty jesteś. Kurwa. Jesteś nie daj.

Zodrój to, przecież to było bardzo proste do zdrożowania. Dobra, spokój się bo już. Zimna okay. krew. No nie! No. Dobrze, spokojnie kupa. Biorę buty, idę na linię. Jestem wykupiony już. No, nie podejmuje żadnych akcji oprócz farmeria. Dobrze. O, tak! Totalnie mobilny o, Czy tam ona jeszcze! KURSA! To jest... PA To. Nie, dobra, uspokój się. zimna krewku! Performance spada. 75 years later. Uh. Nigdy już nie gram flexa. No. Ej, dobra, level 2 gank robię na mida. You powtarzam. Start. Level 2 gank na mida idzie. Proszę, daj weź mi nowy. Oh my god. No way. Dobra, zignorowałem już ją Kur... ja też na... <gulia> Idę na topa, idę na topa Level 2 gank, level 2 gank Powtarzam Agresywny szako kur... Trałem ci tu pacyna jakby kur... jakiś pacan chciał przyjść Nie no I'm <gulia> in <gulia> Ej, ej, uważaj, uważaj, uważaj na topie! Watch out, watch Dobra, patrz co się dzieje On nie cofa BUM <gulia> Dobra, jak masz ignite'a Nie mam On nie ma E ja przecież No kur... Kur... Bro. Let's go! Ja co ja bym cofnął, bo ja mam 2,100 gola. Ja bym nie chciał tego. Nie chciałbym tego. Chciałbym to. Fajnie by było, jaki. Yeah! Okay. Ty, wart mi pokazał okejkę, okay co jest kurde. <laughs> Jakie jaja. No, weź tego! Ma ch... no, przyszedł, przeszedł obok. Mm. MULTIMILIMETR O kur! Nie wiem, kliknąłem X i D, jednocześnie mi flaszowało. O to X te. WOW Taki kur pan Jak on to wyszukuje? Patrz, co ja, ja nie robię z tym. I robią Drake, robią Barona, kur! Pani Graves, ja kurwa, doubletówka! Napisz... Pani Graves, z... dam. Shotgun! Jest potrzebny! Przekonałeś mnie. Shotgun! Shotgun! Puh! Jestem! <noise> Wartość modułu Younger dla stali NC6 wynosi około 210 GP od nie? <noise> <noise> jak tu jest jednostka w gangplankach kurwa to ty musisz na studiać, studia? Chodź. <noise> ja nie widział! A to to nie ja, to to nie moje. <noise> to, to nie, to! To? To to nie! To to tak! Ale tego to nie pisałem! Nie no, Grace wygląda na takiego co by stał przy płocie, kurwa, tego nagrywałem. Witaj, jesteśmy ECPU Polska łowcy tego k... w ciebie jak nóż w masło. A ty to pisałeś? O kurwa. Ale kubela będzie mnie dymał A to dosyć to nielegalne Dawaj go, dawaj go, dawaj ku**ę e! Kościół fleszny, rozumiesz się tam? Co ty odpie**alasz, Co ty ku**a odpie**asz, Flanek? Ej! Ja. pentakill! Ten Wiktor dzisiaj nie poru... Nie! Nie zrozumiecie mojego bólu O chodzi! wychodzi! No już widzę, o co tu... SIĘ roznosi, no nie mam dżunglera. Kuwa. Zaczek miał ten, co miał? Miał miał, co miał. Chyba miał miał to no, przyjść na tego BIDO bro. On jest kotem, on jest kotem, on jest po prostu kotem, ten wiktor. Robi miał miał jak ty. Nie, nie wydaje mi się, żebyś grał na Co To jest. Dobra, umieram. NA gra komputerowa. Czy ja mogę puścić spelka? 5 sekund studa, kurwa Mam na nekrologu, No ile to jest? To jest pół gry około. Dobra, idę topa Każdym idę topa coraz bardziej rozrywasz mi serce. Kuwa. O, oh, jebałem ci. A... No, jaki klub ty kopła, kurwa, żeloba! Oooo, ostrzał, kurwa. człowieku. człowiek, oh, kurwa. Dobra, dobra, ja już się nie ruszam do końca gry. Wypić tą. No, co on robi, biegnie za mną po prostu. Klika tam, no, żeby mnie zabić, tą dziewczynkę małą. Co za jedno. Dobra, się a... ja na nie ma? Ubierał. No co nic, co o tej biednej dziewczynki, ku**a stopno. stop, no! Kipka. <laughs> Punkt kurwa, Punkt. Nie, yeah. <laughs> Mocne, co? Mocne, ku**a, no, co? Oj, ale o, dzieciaczek. <laughs> A ona. Dzieciaczek, okay. dzieciaczka. Za... Wszystko jest pod z... światłem prawa. No. Aha. <laughs> Okej. <Okay. laughs> Mało. Mogło być więcej. Musisz się postarać bardziej. Do Littowera <noise> No tak to no. Ale ty Bersetę k***a robisz <noise> Co on sro... Nie Zjadłeś k***a Nexus